Szczęść Boże, witamy Was bardzo serdecznie. Pragniemy Was zaprosić na jedno wydarzenie, które jest rozciągnięte na cały Adwent, a mianowicie 30 listopada na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim rozpocznie się orędzie adwentowe Wspólnot Odnowy, na którym będziemy mówić o tym, jak otwierać się na charyzmaty, jak otwierać się na to posłanie, do którego zaprasza nas Duch Święty w Kościele. I to jest czas naszej takiej formacji, przygotowania się na święta Narodzenia Pańskiego, czas, w którym Duch Święty będzie do nas mówić. Specjalnym gościem będzie siostra Tomasza Potrzebowska. Zapraszamy fizycznie na aulę KUL, do Centrum Transferu Wiedzy, a jeśli ktoś nie może, bo mieszka daleko od Lublina, może uczestniczyć również online. Zapisy są na naszej stronie odnowa-lublin.pl, a zaraz po orędziu.
A zaraz po orędziu, czyli w pierwszą niedzielę adwentową, rozpoczną się transmisje naszych rozważań. To już będzie trzeci rok, jak nagrywamy i tutaj rozważamy Słowo Boże, czekając na przyjście Jezusa Chrystusa. I po naszemu to jest po prostu Adwentowe Love.
Ta maleńka miłość, o której mówił ksiądz Jan Twardowski, pragnie się narodzić dla ciebie i dla mnie. I byśmy tą tajemnicę mogli bardziej zgłębić, potrzebujemy się na chwilkę zatrzymać, wsłuchać w to słowo, które z miłością Pan Bóg przygotował dla nas. Więc zapraszamy, aby w tych rozważaniach uczestniczyć.
Tak jest. Najpierw zapraszamy na orędzie adwentowe Odnowy w Duchu Świętym, a później na codzienne spotkania przy herbatce porannej, przy kawie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.